A na kanapie szlagierowej siedzi chop, którego wszyscy znają. Trzymie w ręce mikrofon, czerwony zresztą. <laughs> Uśmiecha się Mirosław Jędrowski, jest moim i państwa gościem.
Witam serdecznie wszystkich przed telewizorami.
Wow! Oj, proszę państwa, jak elegancko, boski Jędrowski wita bardzo serdecznie przed telewizorami. Mój drogi Mirku, słuchaj, 350 wydań listy. Czas ponad 6 lat. Słuchaj, ty od początku się tu kręcisz po tej liście. W zasadzie najpierw ciebie nakręcili, <laughs> potem pokazali. Śpiewasz, tańcujesz, bawisz, biesiadujesz, ale wiesz, te 6 lat, jakbyś miał powiedzieć, co cię tak najbardziej na tej liście ujęło pod serduszko, to co byś powiedział?
Najbardziej to, że ta lista jest i że śląska piosenka jest promowana. To mnie najbardziej w tym wszystkim cieszy.
Taki bardzo ucieszony Jędrowski to jest coś, ale wiesz co, jakbyś to tak trochę rozwinął, bo radość ogólno to jest taka radość, którą mamy zwykle w dni świąteczne, w jubileusze, tak jak dzisiaj, ale jakby cię tak miało ucieszyć coś wyjątkowego, taki quiz, to co by to było? Teroski.
Najpiękniejsze jest to, że piosenki z tej listy są lubiane i słuchane przez ludzi.
Tak.
To, że przyjeżdżamy na koncerty, na koncertach ludzie robią się z nami fotki, wręcz spotykając się z nimi, czujemy, jakby to była nasza dalsza rodzina.
Panie Jędrowski, ta opowieść jest nam znana. Mnie chodzi o to, co w sercu Jędrowskiego richtig gro, co cię kręci, chłopie. Przychodzisz do listy, śpiewasz, widać cię w teledyskach. Jak tak się siedniesz przed telewizorem, panie Jędrowski, to co pana tak ujmuje za serce? To, że pan tam występuje, to, że ludzie na twojej ulicy śpiewają, <laughs> albo że ktoś śpiewa jadąc na kole piosenka Jędrowskiego. O to mi chodzi.
No to już na pewno to jest wszystko piękne, ale to już samo przez się jest wiadome, że tak to jest, no, że ludzie śpiewają piosenki, że to wszystko po prostu idzie w taki sposób.
Tak jest.
Tylko to jest wszystko piękne, że ta lista stale też artystów, którzy tu właśnie dzisiaj siedzą i są razem i są weseli.
A brawka, brawka bym poprosił. Brawka. <laughs> Słuchajcie, do każdego jest tutaj tortynsztik.
<laughs>
Jak w domu macie jakieś torty albo zista, możecie pokroić, zrobić się bonkawa. Niestety godzina jest tako późno. Ciśnieniomierze do ręki, pompujemy i balujemy. W końcu 350 wydań Listy Śląskich Szlagierów to je to. Mirku, jakieś nowe plany? W tej chwili nagrywasz coś?
Cały czas się nagrywa, cały czas się coś robi, nowe pomysły.
Ja?
Wszystko, żeby było jeszcze lepsze, jeszcze lepsze, jeszcze lepsze.
Tyś jest tak tajemniczy, jeszcze lepsze.
Nigdy artysta nie jest spełniony.
Jak ta płyta się będzie nazywać, Godej?
A płyta to jeszcze nie wiem, jak się będzie nazywać.
Nie wiesz, ale jak byś ją nazwał?
Nie.
Ale jak byś ją nazwał?
O, co bym chciał pomyśleć?
To za długo myślisz.
Myślę, że płyta życia. O.
Płyta życia. Kochani Państwo, trzymiemy go za słowo. A o babach, będzie coś o babach na tej płycie?
Jak zawsze.
Zawsze.
<laughs>
A jakbyś tak miał wymienić z listy śląskich szlagierów kobieta, która cię najbardziej ujmuje?
Z całej listy śląskich szlagierów.
Tak. 3, 2, 1.
Renata, zawsze Renata.
Zawsze Renata, a my zawsze w liście śląskich szlagierów z przyjemnością gościmy takich wykonawców jak Mirosław Jędrowski.
<laughs>